Cześć, witajcie na kolejnym odcinku, na który przygotowałam mega krzyżówkę. Złoty los, do tego Lucky Day, Lucky kończynka, szczęśliwe linie i super trzynastka. Wkład 45 zł. Nic nie nadrapane, także na bieżąco będziemy drapać z numerem 91, super trzynastka i szukamy trzynastki. Jest 53, 19, 27, 48, 51, 20 i 43. Tutaj no nie widać trzynastki. No to patrzymy linię z numerem 41. <clears throat> Gwiazda i podkowa. Tutaj. Sakwa kości. Tu i tu. Tu są kości i sakwa. Tęcza gruszka. Tęcza, tu gruszka i tęcza i tu są gruszki. Krab i kwiat też są. Dzwon i ananas. Ananas jest. Dzwonka nie widzę. No to wiśnie i pomarańcza. Też nie ma. Banan, śliwka. Jest banan. Korona, klucz. Tutaj są. Słońce i złoto. Tu i tu. Księżyc, garnek. No i cytryna oraz winogrono. Cytryna jest i tu cytrynka, ale to nic nie daje, także linie przegrane. Teraz laki, kończynka. Pierwsza, szukamy biedronek, a z numerem mam 39. Winogrono, cytryna, piórko, klucz, kapelusz, słońce, tulipan. No i niestety tutaj też nic.
No to zobaczmy Lucky Day z numerem 13. I szukamy 32, 49, 22, 58 albo kończynka. I jest 24, 35, 19, 44, 14, 41. O, jest kończynka. 36, 21 i 57. A tutaj jest 10 zł. No mi nadają pod oknem. Dobra, dyszka wpada. Złoty los numer 17. I tutaj tu szukamy 1, 40, 3, 12 i 35. Na początek 18, 2, 27, 4 i 9, 38, nie ma, 15, 22, nie ma, 17 też nie, 25 nie ma, 28, 13, 5, 8 i 39, 34, 31, 11, 26 i 21. Wychodzi, że przegrana. Tak. MG. No i mega krzyżówka z numerem 11. Taka mi się trafiła. PN. Szukamy PN tutaj. L, V, I. Tyle. T i K. T, K tutaj, tu. Tu jest jeszcze K, tu jest K. Dalej F i C. Kolejne to M i A. A ma być tu M, A. Chyba wszystko. Y i G.
Tutaj, dobra, dalej JZ jest tutaj pias. Co mi się tutaj przełączyło? Z i Z. Tyle. B i W. Ok, i ostatnia jest to O. Tutaj brakło, tu też, tu też. No niestety, ale na tej nie ma nic. Dobrze, tu będę przesuwała Y i O. Ok, i na drugiej jest O, tutaj, tu jest Y, O i O. I kolejne dwie to V, H. A zróbmy jeszcze jedną K. Tyle. Teraz tutaj K. H i V nie widzę. Dobra, dalej N, T. Tyle. No i na drugiej jest tutaj N. Tutaj jest. No i to by było wszystko. M oraz X. No i na tej drugiej M jest tu, tu jest M, tutaj. Dobra, X nie było. A, G.
Wszystko. Po tej stronie teraz A i G. Tu jest A. Dobra. U oraz E. Nie ma. I na tej stronie E, E, tu jest E, tu, U i E. Tu jeszcze było A, było N, ale więcej nie ma. D i Z. D jest tutaj też. Dno się układa pierwsze słowo i więcej tutaj nie widzę. A na tej drugiej Z, Z, było G. D jest też pierwsze słowo udo. Tu jest jeszcze Z. Wszystko. S i B. S tutaj daje nam słowo sok. Tu jest jeszcze S i B. I jest trzecie. Kos, dno i sok. Czyli będzie wygrana. Tu było jeszcze D. Literki B na tej stronie nie widzę. A po tej S tworzy się słowo drugie nos. I jeszcze B ma być tutaj i tu. Dobra, ostatnia literka jest to F. F jest, ale tutaj już nie dokładam jej żadnego słowa. A na tej drugiej nie widzę F, czyli zostają dwa. No dobra, ale tutaj są trzy. Jest sok, S, O, K jest, dno, D, N, O jest i kos, K, O, S. No to fajnie, bo coś jeszcze wpadnie. C i H, krzyżówka 4 i 5. C oraz H nie widzę. Natomiast tutaj w piątej C, H. Jak coś to później znajdę. O i L. Tutaj, tu, tu.
L, L. I na tej niebieskiej teraz L, L, O. Tyle. Kolejne dwie to P, Y, P, Y, tu jest też P, tu, tu Y i tu P, a na drugiej Y i to wszystko, nie widzę więcej. N, I, J, N, I i J. Tyle. No i na tej N jest J. OK. W, D, D, W, D, D i na drugiej W i D, tutaj też tu, tu, W oraz D. Wszystko. F i T, F, T, tutaj, tu i na tej teraz F oraz T. To było jeszcze J. Dalej Z oraz U. No mało się jakoś tutaj odsłania na tej krzyżówce. Z i U. No a na tej drugiej no nie ma wcale, ale było jeszcze I. I tutaj też jest I. Dobra, dalej A i R.
O, tu jest A. Tu tworzy się rdza, to jest pierwsze, PAW jest drugie. A, R, A i R. To tyle. No i na tej. Olcha to jest pierwsze. I Talin jest drugie, a tu jest trzecie. Rydwan, Talin i Olcha, czyli będzie jeszcze dwie dychy. Ale super. Talin, T, A, L, L, I, N jest, Olcha, O, L, H, A jest i Rydwan, R, Y, D, W, A, I, N jest, zgadza się. Jeszcze jedna literka, a jest to V. No dobra, czyli tak, tu trzy słowa i tu trzy słowa. Powinno być 40 zł. D, o ile się nie mylę. Zgadza się, DD. 40 zł wpada na krzyżówce. I dyszka w Lucky Day, także jest 50 zł, więc malutki plusik, ale plus to zawsze plus. Reszta zdrapek tutaj przegrała. Złoto nie spisało się, Lucky kończynka, linie i super trzynastka. Więc mamy tutaj te dwie zdrapki z wygraną. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!